Dzień dobry. Dzisiaj uzupełniający materiał do mojego filmu o platynie. Oczywiście materiał inspirowany komentarzami ludzi, którzy zdecydowali się dyskutować pod tamtymi materiałami. No i dużo, dużo ciekawych komentarzy, dużo rzeczy, które no, wydaje mi się, że są warte skomentowania. Pierwsza rzecz to wysokie spready. Sytuacja na rynku no, jest taka, jaka jest. Jeżeli sprzedawcy czasami przesadzają ze spreadem, oczywiście, no ale to sami musicie kupować tam, gdzie jest najtaniej. Ktoś mi tam zwrócił uwagę, że jeżeli jest najtaniej, to że można kupić coś, jakąś fałszywkę. Rzeczywiście w przypadku platyny jest problem, dlatego że ma podobne właściwości magnetyczne jak wolfram. Dlatego waga magnetyczna nie wchodzi w grę przy ocenie, a na pewno nie taka waga magnetyczna, jaką jesteście w stanie sobie zrobić albo gdzieś tam kupić. Być może mierzenie podatności magnetycznej jakąś bardzo dokładną wagą laboratoryjną by tutaj mogło różnicować wolfram i platynę. No ale to by wymagało zastosowania specjalnych wzorców i skalibrowania tej metody. Także dla Was jest to nieosiągalne. No ale pomimo tego, no, zawsze należy sprawdzać metale szlachetne, jak się je kupuje. Nie można sobie po prostu kupić już, bo takie bazowanie wyłącznie na zaufaniu prędzej czy później skończy się dla Was katastrofą. Znaczy, no, kupicie coś, co nie będzie tym, co chcieliście kupić. Dlatego zawsze zalecam sprawdzanie albo samemu, albo udać się do kogoś, kto może to sprawdzić. To jest obowiązkowe. Dlatego no, ja zalecam zakup zawsze u tych sprzedawców, którzy mają najniższą cenę sprzedaży, a sprzedaż u tych sprzedawców, którzy mają cenę skupu najwyższą. Z tymi cenami skupu w Polsce nie dzieje się jeszcze tak strasznie źle. Rynek w Stanach Zjednoczonych zawalił się całkiem po działaniach, znaczy ten zawał jest spowodowany działaniami Costco. To znaczy w Costco sprzedają złoto bardzo tanio. To jest robione na zasadzie takich kilkugodzinnych promocji. Na zasadzie jest wrzutka, kup sobie 5 liści klonowych, tam na przykład po spocie. A do tego jeszcze jest cashback, który nie jest, znaczy znaczenie słowa cashback tam jest takie jak u nas payback, czyli że wracają ci przy zapłacie kartą kredytową wracają ci na konto 4%. No więc efekt jest taki, że kupujesz 4% poniżej spot. No i wywróciło to rynek dealerom, dlatego że po pierwsze nikt nie chce kupować fizycznego złota u dealerów, tylko każdy woli poczekać na promocję w Costco. Jak już ktoś kupi w Costco, no to znowu dealerzy musieli bardzo obniżyć ceny skupu, bo no żeby nie było tak, że pieniądze od nich przepływają do Costco, bo to tak by się skończyło, że ludzie mogliby dokonywać arbitrażu i zarabiać na tym, no tak po prostu zarabiać na tych dwóch rynkach, tak, czyli tym rynku pierwotnym, rynku wtórnym złota. To samo dotyczy srebra na tamtym rynku, to samo na srebrze w ogóle tak się podziało, że dealerzy zasadniczo przestali je sprzedawać w formie nowych monet, sprzedają wyłącznie to, co u nas nazywane jest junk silver, czyli monety obiegowe albo już w tym momencie wycofane z obiegu, ale które kiedyś były obiegowymi. Tam w tym momencie to jest najtańsze srebro, jakie można kupić i zasadniczo dealerzy sprzedają, sprzedawcy metali szlachetnych sprzedają wyłącznie ten rodzaj i sprzedają je w bardzo dobrych cenach. To jest rzeczywiście super kupowane przez uczestników rynku, tych detalicznych uczestników rynku. To jest dokładnie odwrotnie niż w Polsce. Tutaj obrotem tego rodzaju walorami zajmują się sklepy numizmatyczne i ceny są horrendalnie wysokie. Zapłacenie 150 czy 160 złotych w przeliczeniu na uncję czystego srebra jest niczym szczególnym. No a gdyby ktoś chciał z takiej monety uzyskać czyste srebro, no to musiałby jeszcze dodatkowo zapłacić kilkadziesiąt groszy za rafinację tego materiału, więc całkowicie horrendalne ceny. Dziwię się sprzedawcom metali szlachetnych w Polsce, że oni tego nie ucywilizują, bo generalnie srebro jest na tyle tanie, że gdyby nawet tylko jeden podmiot zajął się po prostu uczciwym skupem i uczciwą sprzedażą tego rodzaju walorów, no to wszyscy musieliby te ceny dostosować i zaczęłoby być to normalne. Ten rynek zacząłby wyglądać normalnie i jednocześnie zwiększyłoby to bazę ludzi, którzy być może byliby tym zainteresowani. Po prostu większa ilość monet, ciekawsze by to było, większa ilość monet, która jest możliwa do kupienia tam z jakimś rozsądnym spreadem. Także tutaj akurat się dziwię. No ale to tyle, takie przejście, powiedzmy, wędrówka po rynkach. Kolejna sprawa, to prosił mnie ktoś o to, żebym jakąś tam analizę palladu zrobił. Myślę, że nie ma to większego sensu na tą chwilę, dlatego że pallad, właściwie to, co powiedziałem o platynie, dotyczy również palladu z jednym małym wyjątkiem, ponieważ cena palladu w pewnym momencie zaliczyła kosmos, więc producenci samochodów, którzy wykorzystywali pallad do produkcji urządzeń katalitycznych, po prostu z niego zrezygnowali i przeszli na platynę. Wcześniej przechodzili z platyny, zastępowali platynę palladem. Teraz zrobili taki odwrót od palladu i wykorzystują do tego tanią platynę. Znaczy wtedy tanią. No w tej chwili ona już jest troszkę droższa od palladu, ale to nie jest tak, że skoro pallad staniał, to oni nagle z powrotem zaczną go używać. Przestawienie linii produkcyjnych jest bardzo kosztownym procesem, długotrwałym. Jeżeli mamy dwa metale o porównywalnej cenie, to koszty takiego zabiegu, takiego przestawienia linii produkcyjnej mogą być większe niż zyski z zastosowania tego tańszego metalu. Dlatego myślę, że na razie przy takiej różnicy cen nie ma co liczyć na to, że linie produkcyjne zostaną przestawione. Być może, jeżeli będą produkowane nowe rozwiązania, nowe modele samochodów, to do nowych modeli samochodów będzie się już opłacało robić linie produkcyjne, które będą wykorzystywały pallad. Dlatego myślę, że na dzień dzisiejszy, jeżeli mówimy o motoryzacji i o silnikach spalinowych, silnikach o wewnętrznym spalaniu, to tutaj układy wydechowe raczej będą oparte głównie o platynę, a nie o pallad. A do tego jest sprawa, o której mówiłem, czyli samochody wyposażone w silniki ze spalaniem wewnętrznym, zasilane wodorem, czy to jako egzemplarze fabryczne, czy jako egzemplarze dostosowywane do tego paliwa, to może to jest jakaś przyszłość motoryzacji. Jest jedna sprawa, o której nie powiedziałem, bo zasadniczo się zastanowiłem dopiero po nagraniu tego materiału, o której w ogóle nikt nie mówi. Sprawa spalin z takiego samochodu zasilanego wodorem. No spaliny to jest woda. Wydawałoby się, że to nie jest problem.
I okej, to nie jest problem, pod warunkiem, że samochód jeździ w warunkach algierskich, może włoskich, ale raczej południa Włoch czy w Grecji. Jeżeli to będzie samochód, który będzie się poruszał w klimacie umiarkowanym, tak jak u nas, gdzie zima jest stosunkowo bardziej sroga, czyli te ujemne temperatury mamy przez jakiś czas, no to mamy problem taki, że na drogę z układu wydechowego wylewa się woda. I co my z tym zrobimy? No nikt o tym nie mówi. Okej, <laughs> można w samochodzie zamontować kostkarkę do lodu i produkować lód, a potem opróżniać to na każdym postoju. No bo montowanie jakiegoś wyrzutnika do tych kostek lodu też bym sobie nie wyobrażał. Można kogoś tym trafić i coś, jakieś szkody tym zrobić. Byłoby to zresztą dość takie śmieszne w ogóle. Montowanie kostkarki do lodu w samochodzie no, po to, żeby pozbywać się spalin, no jest komiczne. No, tak mi się wydaje. Generalnie jest to problem. Nie będzie to być może problem tam w Finlandii czy w ogóle w Skandynawii, tam gdzie wolno zimą jeździć na kolcach, no bo oni i tak mają lód na drogach, więc to, że doleje się jeszcze trochę wody i trochę zamarznie, no to opony i tak są przystosowane do jazdy po takich nawierzchniach. Natomiast w Polsce może być problem. Szczególnie, że ta woda się będzie gromadzić tam, gdzie samochody stoją na światłach, na skrzyżowaniach, gdzie się ustępuje pierwszeństwa przejazdu i przez to no, tam więcej tej wody będzie mogło wypływać z układu wydechowego. No i a to są miejsca, w których przyczepność i skrócenie drogi hamowania jest krytyczne, jeżeli chodzi o bezpieczeństwo ruchu. Dlatego no, jest to rzecz, o której nikt nie mówi, a wydaje mi się, że to może być bardzo poważny problem, bo nawet jeżeli drogę polejemy solanką, to ta woda z układu wydechowego będzie solankę rozcieńczać, w związku z tym jej temperatura zamarzania będzie rosła. Może to być bardzo poważny problem. Oczywiście nie w przypadku kilku tysięcy Toyota Mirai jeżdżących w całej Polsce, ale gdyby się okazało, że powiedzmy połowa samochodów będzie zasilanych wodorem, no to już może być poważny problem w zimie. Nikt o tym nie mówi. Myślę, że inżynierowie będą się musieli nad tym bardzo poważnie zastanowić, co z tą wodą robić w momencie, kiedy temperatura spadnie powiedzmy poniżej tych 4 stopni, 4 czy 5 stopni Celsjusza i przy gruncie mogą być przymrozki, no, bo to będzie sprawiało, że te samochody będą niebezpieczne dla innych użytkowników ruchu.
To tyle no, z metali egzotycznych, metali szlachetnych mamy jeszcze rod. No właśnie, mamy rod. Tutaj sprawa jest śmieszna. Znalazłem, generalnie nie da się go kupić w takiej formie. Ja tu mam sztabkę, którą kupiłem już bardzo dawno temu. Używałem ją do, znaczy generalnie używam ją do kalibracji spektrometru. Ale w tym momencie znalezienie sztabki tak, żeby ją kupić, no jest problematyczne i generalnie nie polecam. Znalazłem w mennicy Rosenberg, pokazuję Wam teraz tą ofertę. W ogóle nie wiem, skąd to się bierze. Cena rodu według wykresów, które gdzieś tam można znaleźć w internecie, to jest w tym momencie 4000, niewiele ponad 4700 dolarów, czyli poniżej 20 tysięcy złotych. Oni teoretycznie sklep mają powyżej 50 tysięcy, sprzedają to powyżej 60, taką uncjową sztabkę. Nie mam pojęcia, jak to u nich ma działać. W każdym razie no, przy tak dużym spreadzie to raczej bym się wystrzegał zakupów, czy w ogóle rozważenia tego rodzaju zakupów. No, są jeszcze inne metale, na przykład, no co my tu mamy? Mamy osm. Osm jest problematyczny, dlatego że tlenek tego metalu jest bardzo toksyczny, a tutaj wy tego pewnie nie widzicie, ale może uda mi się wam pokazać. Nie wiem, czy to bo się nawet ostrość nie zdołała ustawić. W każdym razie ten pelet tutaj, on ma taki niebieskawy kolor. Ten niebieski kolor to jest właśnie tlenek. No i zjedzenie tego, czy jak jeżeli powiedzmy wytarcie tego o palce, potem oblizanie palców mogłoby się naprawdę źle skończyć. Kolejny jest iryd, jest ruten, no i jest jeszcze ren, którego tutaj nie mam, nie pokażę wam w tej chwili. Ren, który jest dość drogi, no i on ma dość zbliżone właściwości i wygląd do platyny, dlatego mógłby służyć do fałszowania platyny, no przy czym jego cena zasadniczo nie pozwala na to. A skoro już jesteśmy przy fałszerstwach, to opowiem Wam jeszcze teraz o rynku chińskim, czyli byliśmy już w Stanach, teraz do Chin. Mówiłem Wam o tym skandalu z upadkiem firmy, która była franszyzobiorcą takiego narodowego sprzedawcy złota w Chinach. Ludzie stracili tam wiele milionów dolarów. No i Okazało się, że przy okazji na tym rynku są jeszcze inne problemy, problemy z fałszowaniem złota, ponieważ tam jakiś taki głupkowaty zwyczaj ktoś wprowadził, że zamiast sprzedawać drobne monety złote, to sprzedaje się tak zwane fasolki, czyli takie małe kulki wykonane ze złota o masie 1 grama. Nawet tam się sprzedaje jakieś specjalne słoiki, buteleczki, w których to można składować. No i wszystko jest fajnie, tylko że na rynku pojawiły się fałszywe te fasolki. Niektóre są wykonane z metali nieszlachetnych, wyłącznie złocone. I wtedy stosunkowo łatwo to sprawdzić, bo wystarczy je zagrzać i po zagrzaniu ich barwa się zmienia. Barwa złota po zagrzaniu nie będzie się zmieniała. Oczywiście trzeba to zagrzać do wysokiej temperatury, czyli trzeba by, żeby sprawdzić przy zakupie, no trzeba by sobie nosić palnik. To jest dziwne, ale wymyślono też do środka wkładki wolframowe oraz wkładki z właśnie renu. No i wtedy jest pewien problem, dlatego że ren po podgrzaniu, ponieważ ren ma bardzo wysoką temperaturę topienia, więc po podgrzaniu zwykłym palnikiem barwa takiej fasolki się nie zmienia. W związku z tym trudniej jest to wykryć. Że ludzie tutaj utopili dość dużo pieniędzy. Niestety. No i jeszcze jeden sposób na oszustwo, o którym się w Chinach mówi, ponieważ tam jest modna biżuteria wykonywana z czystego złota, to Wam już pokazywałem kiedyś. Przykłady takiej biżuterii przywiezionej stamtąd przez moich klientów. I czasem się zdarza, że ta biżuteria jest wykonana z rurek, ewentualnie z jakichś profili, które wewnątrz są puste. No i w tym nie ma nic złego, ale złe jest, jeżeli do środka tych profili coś się wprowadzi. Na przykład jakąś glinkę, gips albo kalafonię. Głównie to jest glinka. No i ta glinka powoduje, że wyrób waży dużo więcej niż w rzeczywistości. No i tutaj ludzie też, jeżeli kupią sobie złoto, wyobrażają sobie, że mają tam jakąś ilość tego złota. Po przetopieniu albo po oddaniu do skupu, w skupie to jest przecinane, z środka wysypują się jakieś farfocle, no i to jest też problem. Ludzie zapłacili, ludzie przepłacili, ludzie zapłacili za glinę tyle, co za złoto.
Dlatego na to też trzeba uważać. W Polsce no właściwie nie ma takiego problemu, chociaż ludzie, którzy skupują biżuterię, wiedzą o tym, że tak się może zdarzyć. I na przykład słyszałem już od wielu złotników, że mieli taką sytuację, że ludzie właśnie nawet sami we własnym zakresie przed zaniesieniem do skupu jakichś dętych wyrobów wypełniali je parafiną. No i no zawsze parę gramów, tak, można złotnika oszukać albo liczyć na to, że się złotnik da oszukać. Złotnicy z reguły mają szkła powiększające, widzą, co się święci, mogą zagrzać taki wyrób i po prostu wytopić ze środka tą parafinę, ale ludzie, którzy na przykład już kupują biżuterię w celach lokacyjnych gdzieś na jakichś jarmarkach, od przygodnych sprzedawców mogą dać się nabrać, mogą mieć z tym problem i przepłacić znacznie. No i na koniec jeszcze jedna sprawa dotycząca zakupów złota na termin, ponieważ znalazłem w internecie bardzo ciekawy materiał nagrany przez twórcę, który no, sam zbiera złoto, tylko zbiera małe monety i małe sztabki. No i właśnie mówił o tym, jak kupuje na termin, że kupowanie na długi termin jest opłacalne, dlatego że można kupić dużo taniej. No ale właśnie, że wszyscy odradzają, zresztą ja też odradzam kupowanie na długi termin i odradzałem to wiele razy, dlatego że nie wiadomo, co z tą firmą się stanie, czy ta firma upadnie, czy nie upadnie. On znalazł takiego lifehacka, że jeżeli są sklepy, w których można zapłacić przy pomocy karty kredytowej, czy to online, czy to na miejscu, jakby bezpośrednio, ale właśnie przy pomocy karty kredytowej, to wtedy mamy taki mechanizm, który nazywa się chargeback i to jest ubezpieczenie tej transakcji. Gdyby coś się nie udało z tą transakcją, to wtedy teoretycznie jest ona ubezpieczona. No, bardzo fajnie, rzeczywiście, jeżeli możemy pozbyć się ryzyka w taki sposób, nawet płacąc odrobinę więcej za taką transakcję i nadal ona się nam jeszcze opłaca, no to można to rozważyć. Tylko proponowałbym wypróbować ten mechanizm, dlatego że kilku moich klientów chciało go wykorzystać w momencie, kiedy zostali oszukani przy zakupie biżuterii. No i okazało się, że że to nie działa. Że tam w regulaminach są jakieś takie kruczki, tak, małe druczki i tak dalej i z nich wynikało, że z jakichś powodów oni nie mogli otrzymać tego zwrotu pieniędzy, mimo że ewidentnie zostali oszukani. Dlatego prezentuję Wam poniżej ten materiał, oglądnijcie go sobie, jest to ciekawe, no, jakieś takie spojrzenie inne niż zwykle, no, rzecz, której ja nie zauważyłem, na którą w ogóle nie zwróciłem uwagi, więc warto przynajmniej sprawdzić, czy to ma szansę działać. Zastanawiałem się jeszcze, zainspirowany tym materiałem, zastanawiałem się nad tym, czy mógłby zadziałać payback, czyli zwrot pieniędzy na konto po zakupie złota, tak jak to się dzieje w przypadku Costco, bo tutaj można by rzeczywiście sporo, sporo ugrać. No i patrzyłem na stronę Payback i okazuje się, że tam jest Allegro. Ale niestety, niestety taki lifehack nie zadziała, dlatego że już w samym regulaminie na tej stronie, jak się kliknie na ikonkę z napisem Allegro, okazuje się, że w niektórych kategoriach ten payback nie działa i do nich należy kolekcja i sztuka, a złoto jest sprzedawane właśnie w tej kategorii. Dlatego niestety nie możemy zwrócić sobie pieniędzy, za które zapłacimy kartą przy zakupach na Allegro za zakup złota inwestycyjnego. Ani biżuterii, ani innego rodzaju złota, no dlatego, że tak to jest zorganizowane, żeby ten zwrot nie dotyczył tej kategorii. No myślę, że to wszystko, o czym chciałem Wam teraz powiedzieć. Miałem tam jeszcze pytanie o to, jak inwestować, żeby zawsze zarobić. Ja myślę, że jest tylko jeden sposób inwestować tak, żeby zawsze zarabiać. Trzeba inwestować w siebie, we własne kompetencje i po prostu pracować. Wtedy rzeczywiście jest tak, że właściwie każda rzecz, którą zrobimy, jeżeli tylko nie zostaniemy przez kogoś oszukani, jeżeli ten, komu świadczymy pracę, zapłaci nam za tą pracę, no to wtedy zawsze, zawsze wygrywamy. Jest to jedyna metoda. Jeżeli działamy na giełdzie, jeżeli działamy w metalach szlachetnych, jeżeli chcemy tutaj na jakichś różnicach kursowych zarabiać, no to to jest zwykłe kasyno i na tym możemy raz zyskać, raz stracić, przy czym generalnie więcej się traci niż zyskuje. Co do zasady. Czasem może być inaczej, ale mniej więcej tak to działa.